Cześć, to Mateusz. Ostatnio miałem problemy techniczne. Dzisiaj mam niespodziankę. Tu. Jeśli chcecie ją zdobyć, napiszcie komentarz o treści artysta. Komentarze będą na YouTube lub na Facebook. Wszystkich tych na YouTube, na Facebooku komentarze wylosuję osobę, która napisze o treści artysta komentarz i wygra mały obraz na treści artysta. Za tą awarię będzie podwójna niespodzianka. Teraz dwa osoby będą mieć dostęp do dwóch obrazów. I zabawa trwa do 10 lipca, a losowanie będą kilka dni później. Osoba, która wygra, poda mi adres ponad 3 dni. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i dzwoneczek. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!